Wobling.com zaprasza do wysłuchania darmowego fragmentu audiobooka. Pobierz aplikację Wobling i słuchaj audiobooków zawsze, gdy masz na to ochotę. Wydawnictwo Skarpa Warszawska przedstawia Piotr Śliwiński Najdłuższa droga Czyta Andrzej Pietruszka Rozdział pierwszy Semper Fidelis Zostaw! Nie strzelaj! Nie wolno! Dłoń rosyjskiego oficera mocno zacisnęła się na lufie gwintowanego jegierskiego sztucera. Zostaw broń! Wasze błogosławieństwo! Zdumiony żołnierz patrzył na zwierzchnika, który jednoznacznym gestem zabronił strzelać. To wrogowie, jak? Ty wiesz, to Polacy. No i co? Oni nie grabią, nie podpalają i nie gwałcą. Prawosławnych cerkwi nie bezczeszczą. Oficer tłumaczył cierpliwie swej rocie sprytnie skrytej pośród leśnej gęstwiny. Nieświadom zagrożenia polski oddział przemaszerował wolno i bez przeszkód leśnym duktem. Kule mające uśmiercić piechurów ze srebrnymi orłami na czapkach pozostały głęboko w kanałach lów. Za piechotą przemknął szybko oddział jazdy jakiejś niedobitki artylerii i znów piechurzy. Wątły korpus księcia Józefa znów był w marszu. Wysłany na rozpoznanie w składzie wielkiej awangardy Murata, zaledwie dwa dni popasał u wrót Moskwy. Niedane więc było Polakom zakosztować specjałów i luksusów rosyjskich starożytności i niebotycznych bogactw rozszabrowanych przez Francuzów, Niemców i Włochów. Wlekli się od dobrych kilkunastu dni przez wertepy i lasy na południe od Moskwy, raz po raz wpadając na większy lub mniejszy rosyjski oddział, z którym musieli toczyć krwawe, wyczerpujące utarczki. Takich sytuacji jak powyższa, że Rosjanie odstąpili bez walki, było niewiele, ale świadczyły o szacunku, jakim darzyli polskich wrogów. Idący na czele Poniatowski wielokrotnie dawał dowody męstwa i oddania sprawie. Bywało nieraz, że osobiście rwał z kopyta do boju, wiodąc za sobą całą jazdę korpusu, zaś jego podkomendni poświęcali się bez reszty, ratując tyłki swym francuskim aliantom i wyciągając z opresji samego szaleńca murata. Radował się swym wojskiem Pepi, ale jeszcze bardziej frasował o los całej rosyjskiej kampanii. Sechł jak wiór, mało jadł, jeszcze mniej spał. A kiedy dostarczono mu list od cesarza, w którym ten mianuje go księciem smoleńskim, poniatowski o mały włos nie udusił się z nerwowego śmiechu. Paradne, paradne, cóż za fantasta! Książę poniatowski, pan na Smoleńsku. Paradna facecja. Śmieszyły i zatrważały go nieraz postanowienia bonapartego, ale nie buntował się, nie dawał po sobie poznać niechęci do niektórych cesarskich rozkazów. Pozostawał wierny starej rzymskiej zasadzie, że gdy się raz komuś dało słowo, należy go dotrzymać do końca. Wśród tych, którzy wraz ze swym wodzem poszli na niepewne i zapadli w nieprzebyte podmoskiewskie lasy, był także Stanisław Zakrzeński, na krok nieodstępujący swej joasi. Teraz byli ze sobą dzień i noc. Razem opatrywali armatę, razem zasypiali u jej ogona, czasem na ściśniętej naprędce cetynie. Niekiedy znów na gołej ziemi. Dnie i noce coraz zimniejsze, czasem trafia się przymrozek, czasem i spory mróz. Zdarza się, że sypnie śniegiem. Wówczas wszyscy z kompanii majora romańskiego przypominają sobie, jak to Joasia organizowała im ciepłe okrycia, dzięki którym mogą przetrwać chłody i zabezpieczyć się przed nadchodzącą zimą. Dawno już zjedli zapasy zgromadzone przez dziewczynę, zarówno te otrzymane w podzięce za odebranie porodu, jak i zdobyte w podmoskiewskich siołach. Teraz powrócili do koniny i wodnistej polewki na kiepskiej mące i kilku garściach kaszy. – Kto armaty ciągnąć będzie, jak konie zjemy? – sarka zawiedziony major. – Obiecałem księciu, że mu wszystkie doprowadzę, ale widzę, że nie podołam. – Damy radę – pocieszał go Święcicki. Jeszcze nie wszystko stracone. Obyś miał rację, Wiktorze. Jest dyrekcja od króla Neapolu. Przypada do nich na spienionym koniu konarski. Mamy ruszać zaraz za kawalerią. Do koni! Romański dźwiga się na siodło. Wskok! Ratylerzyści porwali się ku zaprzęgom i nielicznym już wierzchowcom. Resztkami sił chwytają za stęple, szufle i wyciory. Wskakują na jaszcze, przodkary i lawety. Ten i dosiada wierzchowca wespół z kompanem i obaj gnają na pozycję. Jednym z nich jest Staś Zakrzeński, który wciągnąwszy na koński grzbiec swą wybrankę, rwie co siłku wsi Woronowo, skąd dobiega kanonada dział i pojedyncze karabinowe strzały. Polacy rozwijają szyk, w ruch idą przepalniczki, świeczniki i ląty. Wszyscy ze stoickim spokojem czekają na atakujących Rosjan. Choć wypadły na przedpole, spocony ze strachu Francuz, drze się, ile wlezie. Kozacy, kozacy, tuj cel rdzennym pal! I w stronę atakujących kawalerzystów rosyjskich sypie się grat armatnich kul. Podpuśćcie ich jak najbliżej, Stanisław usiłuje naśladować wiarusa Radonia. Kartacz w rurę, tuj ogień na wprost, czekać, jeszcze, wstrzymaj, czekaj. Już czuć w powietrzu odór końskiego potu i mdły zapachu przęży, rzędów i czapraków. Jeszcze moment, jeszcze. Nerwy napięte jak postronki, i naraz pal! rozkaz zwielokrotniony echem wystrzałów i huk nagły rwie powietrze, wyszarpując krwawe dziury w sotniach kozackich i szwadronach kirasierskich. Poniatowski, który wysforował się zbyt daleko przed szereg, tnie szpic rutą po dońskich karkach. Opędza się niczym od niesfornych much i nie zważając na tłum wrogów i świst kul, rwie do przodu. Zanim sunie polska piechota, bagnetem prując kiszki rosyjskich koni i piersi kozaków. Murat jest zachwycony. Nigdy dotąd nie widział takiego boju. Nigdy nie widział Polaków w takiej akcji. Książę Józef stoi w strzemionach, rwie na czele swoich diabłów, robiąc po łbach i karkach Moskali. Jeszcze krok, jeszcze dwa i polska szarża wespół z kanonadą rozerwie moskiewskie szyki. Wisk kartaczy rwie na strzępy rosyjską jazdę. Ołów, ogień i żelazo wwierca się głęboko w wątpia Rosjan. Ryk rannych i zabijanych miesza się z modlitwą i przekleństwem jazda na Chirikow, książę szablą wskazuje kierunek natarcia. Próbuje też wezwać na pomoc stojącego nieopodal generała Lahuseja, ale ten parska tylko. Polacy sami sobie z tym poradzą. Poniatowskim wstrząsa ta wiadomość i o mało nie spadł z siodła. Nie skarży się jednak, tylko z pogardą spogląda na Francuza, zaciska zęby i syczy. Pies was trącał. Polskie baterie rwą w kawały rosyjskie stanowiska i ciała. Smród spalonego sukna, ciała, skór i sierści dobitnie świadczy o skuteczności ataku. Brnąc w błocie po kostki, czasem i po kolana, bez niejakiej nadziei na pomoc, trwa dzielnie polska artyleria. Tak jak i cały korpus ledwie zipie, goniąc ostatkiem sił. Cierpią także i konie, pozapadane w błoto popęciny, w szybkim czasie nabawiły się bolesnych gród i nieraz nadludzkiej siły potrzeba, by wydrzeć je z gnoju i odprowadzić gdzieś w suche miejsce. Szczątki polskiej jazdy i artylerii odpierają w ciągu najbliższych kilku godzin dwadzieścia szarż rosyjskich. Major Romański z podziwem i uznaniem patrzy na swych dzielnych chłopaków, z których każdy zastępuje teraz trzech, a nawet czterech martwych lub rannych kompanów. Sześciogodzinny śmiertelny bój przerywają dopiero nagła silna ulewa i zimny wiatr, które do zmierzchu zawładnęły polem bitwy. Trzy tysiące Polaków dotrzymało placu dziewięciu tysiącom Rosjan Miłoradowicza, którzy skorzystali z zapadających mroków i zdołali wycofać się poza zasięg polskich lów. Obozem zalegli nieopodal włości gubernatora Rostopczyna, tego samego, który nie tak dawno polecił puścić z dymem Moskwę, by ani jedna jej cegła i dachówka nie dostały się w ręce Francuzów. Nie udali się na spoczynek dane im było podziwiać żałosne szczątki pięknego niegdyś zachwycającego pałacu w Woronowie, który ze szczętem spłonął podpalony ręką właściciela. Na wypalonych murach posiadłości nakazał roztopczyn napisać, co następuje. Przez dziesięć lat życia mego intraty i czas mój na upiększenie tego miejsca obracałem, łożąc na nie milion rubli. Dziś palę go swą własną ręką. Aby pies Francuz w nim schronienia ani żadnej zdobyczy nie znalazł. To azjaci i barbarzyńcy. Poniatowski zdumiony i zmartwiony widokiem zniszczeń spoglądał na zgliszcza. Nie rozumiem, jak można niszczyć własny dom tylko po to, by nie wpadł w ręce nieprzyjaciół. Aspirują, by zwać ich Europejczykami, gdy tymczasem. oni już inni nie będą! zauważył smętnie Julian Zakrzeński. Wasza miłość raczy zauważyć, że blisko pięćset lat mongolskiej zwierzchności nad tymi ziemiami zrobiło swoje. Zdziczęli do cna, Kicki przygładził dopiero co sypiącego się wąsa. Z dzikusami tej wojny się nie wygra. Podobnież bonaparte planuje hibernę w Moskwie bąknął Artur Potocki. Oby nas przy tym wszystkim nie zamroził. Wciąż jeszcze czeka na wieści od cara wyjaśnił Poniatowski. Liczy na pokój, ale mnie się zdaje, że z owego pokoju nic nie będzie. Aleksander wie, co czyni. Wciągnął nas już tak daleko, że zniszczy bez jednego strzału. Pomyślcie, panowie, gdzie Warszawa, gdzie Paryż? Trzeba się modlić chyba jedynie o cud jakiś, bo tylko cudem wyjść stąd będzie można. Jeszcze ze dwa, trzy takie starcia, jak to, i wnet z korpusu naszego stanie jedynie wspomnienie. Dowódcy poszczególnych jednostek nawet nie zamierzali zabierać głosu. Milczeli zasępieni, spoglądając na dopalające się szczątki roztopczynowego dworu, które wnet ugasił wzmagający się wiatr, przykrywając zgliszcza miękkim muślinem śniegu. No i dopadła nas zima. Na otwartej dłoni Stanisława topniały właśnie pierwsze płatki śniegu. Nie wierzę, byśmy wyszli z tego cało. Jeśli nie Rosjanie, to mróz nas zabije. Bo wykraczasz, Stasiu, próbowała go pocieszyć i rozweselić Asia. Pamiętaj o nas. Zakrzeński wolno zbliżył się do dziewczyny i delikatnie położył dłoń na jej brzuchu, gdzie pod sercem lęgło się dopiero nowe kruche życie. Cieszy go to, a zarazem przeraża wizja odwrotu z pod Moskwy. Gdyby tak teraz odejść, może byłaby i na na przetrwanie i urodzenie dziecka gdzieś w Polsce. Może nawet w majątku. Chłopak sili się na optymizm, ale wszystko niweczy brutalny realizm. Z kompanii artylerii, z którą wyruszył do boju, pozostała nieledwie słabiutka bateria, w której lada dzień braknie tak ludzi, jak i koni i amunicji. Dni robiły się coraz krótsze i zimniejsze. Witały ich śniegiem i przymrozkiem, żegnały zaś wilgocią i błotem, w których tonęły zaprzęgi, wojsko zaś brnęło po kolana w zimnej brei. Ciepłe okrycia przydały się teraz, jak znalazł. Po bitwie pod czyrikowem nastał czas wytchnienia, który Polski korpus wykorzystał na pozbieranie sił i doprowadzenie się do ładu. Ostatki kompanii Romańskiego dokoptowały do swych szeregów pojedyncze działony i szczątki baterii tak konnych jak i pieszych z nadzieją, że uda się odrodzić choćby na miastkę przyszłego wojska. Każdy koń był w te dni na wagę złota. Starano się nie przemęczać zwierząt, nie objuczać ich dodatkowym ciężarem. Koniowodni i zwoszczyki mieli przekazane, by dosiadać koni jedynie w ostateczności, na wyraźny rozkaz i w gotowości do walki. Tymczasem biwakują jak i gdzie kto może. Żołnierze rozpalają ogniska albo przysiadają się do już rozpalonych, stawiają prymitywne szałasy lub choćby ścianki z chrustu dla ochrony przed chłodem i wiatrem pewien podpity już nieźle srebrny huzar, owinąwszy się szczelnie mętykiem, zapiąwszy porządnie pętlice i złapawszy zdobytą na Rosjanach siedmiostrunną gitarę, piał wesoło, brzdąkając i uderzając rytmicznie w pudło instrumentu. Na zew Bonapartego ruszyliśmy do boju, do kraju paskudnego, pełnego gnit i gnoju. Jak w trumnie tutaj zimno, więc mknij do dziewek pilno, bo u tych poleczek bije żar z dupeczek. To z nimi trzeba być, jedyna w nich nadzieja, jeżeli chce się żyć, gdy w koło wciąż zawieja. A starczy im zapłacę, gdy ruszysz pogrzebaczem, bo u tych poleczek bije żar z dupeczek. Nasz cesarz tak gadają, ucipki najładniejszej i mieszkankowne dwynają od naszych nor cieplejsze. Tam, nie czekając maja, ona mu zniesie jaja, bo u tych poleczek bije żar z dupeczek. Rozglądajcie się dobrze. Może kto się nada do naszej kompanii. Stanisław, który wybrał się na rekonesans między ogniskami wespół z Joasią i dwoma kapralami, polecił szukać wśród żołnierzy samotnych artylerzystów i innych zdatnych do służby przy armacie. Major gadał, że jest zgoda księcia Józefa, by przyprowadzić każdego, kto się nada. Ja już nawet jednego widzę. Kogóż to Jowanka usiłowała dojrzeć wskazanego w tłumie wiarusów. A tego? Zakrzeński wskazał rosłą postać skuloną przy ognisku i zajętą skwapliwym opróżnianiem kociołka z jakiejś smakowitej zawartości. Nie poznajesz? Co to za jeden? Dziewczyna uważnie przyglądała się jedzącemu wielkoludowi, okutanemu w grubą sukienną szubę z bobrowym kołnierzem i z nasadzoną głęboko na uszy grenadierską bermycą. – Naprawdę nie poznajesz? W odpowiedzi wzruszyła jedynie ramionami i zmarszczyła czoło. A tego, co mi łeb rozwalił, pamiętasz? Matys słowik? Jej twarz opromienił nagle szeroki uśmiech. Skądże on tutaj? Skąd i my wszyscy, taki sam żołnierz jak ty i ja. Przydałby się nam przy armacie, fachowym okiem docenił jeden z kaprali. Trzeba pierw zapytać o zgodę tego, kto nim dowodzi. Podobnież pułkownik Krukowiecki, ale tego nagabywać teraz o nic nie warto. A dlaczegoż to? Za ich plecami pojawił się sam rzeczony pułkownik. Cóż takiego ze mną złego, sierżancie? Powiadają, że pan pułkownik ciężko za nie mógł. wyprężył się służbiście i trzasnął obcasami. Że po tym, jak generał Grabowski, wystarczy sierżancie, uciął Krukowiecki. Z czym do mnie przychodzisz? Z prośbą. Pan major Romański ludzi do baterii naszych konnych zbiera. Mało nas i że niedługo nie będzie komu za wiszor chwycić. Mów, że jaśniej. Czego chcesz, chłopcze? Ośmielam się poprosić pana pułkownika o tego tam żołnierza. Stanisław wskazał siedzącego opodal przy ogniu Matysa. Taki wielkolud? Nie lepszy będzie w grenadierach jak do tej pory? Siły ma za czterech, panie pułkowniku. Trzeba będzie to i armatę sam przestawi do celowania. Niech będzie, bierzcie go sobie tedy. Pułkownik machnął ręką, do słowika zaś huknął: Hej, olbrzymie! Na rozkaz tamten zerwał się na nogi. Pójdziesz z nimi. Przydaję cię do artylerii. Słowik przez chwilę stał niezdecydowany i z zaciekawieniem przyglądał się grupce artylerzystów oraz swemu dotychczasowemu rozkazodawcy. Panienka Joasia, doznał nagle olśnienia. I pan Staś. A różże się gamoniu, przynaglił go wesoło Krukowiecki. Do armat idziesz. Najmilsza. Sam już nie wiem, jak i w jakie słowa ubierać to, co mnie tutaj spotyka. Dawno już nie czuł się taki mały i taki słaby jak w owe dni, gdy nam na czczych posiedzeniach przy ogniu czas trawić przyszło. Stoimy obozem w przepastnych borach wedle Moskwy. Przed nami gdzieś pośród gęstwiny rozłożył się obozem warownym sam Kutuzow. Jego plany i poczynania stoją przed nami wielką tajemnicą. Pytałem księcia Poniatowskiego o zamiary cesarskie względem Rosjan, ale on zbywa nas ogólnikami. Ponoć Bonaparte szykuje się ostać tu na zimę. Ciężka to może być dla nas wszystkich przeprawa, ale daj Bóg, byśmy do wiosny na nogi stanęli i z Moskalami zrobili porządek. Cesarz coraz bardziej zadziwia nas i zdumiewa, bo zamiary posiada niekiedy bajkowe i fantastyczne. Mówił mi skrycie książę Józef, iż Bonapartemu marzą się wielkie przebudowy świata, także i Rosji samej. Po naszym wielkim nad Aleksandrem zwycięstwie zamiaruje Napoleon uczynić mego pryncypała księciem smoleńskim. Takiej facecji, jak żyje, lubo nie słyszałem. Po nadaniu Smoleńska-Poniatowskiemu postanowił ogłosić we Francji i w Polsce pobór do wojska, chce zorganizować jakieś bliżej nieokreślone oddziały polskich kozaków, które mają być antidotum na wszelkie bolączki wielkiej armii. Czeka też Bonaparte na jakieś cudowne młynki do mielenia zboża, w które to machiny ma być uzbrojony każdy pododdział niżej kompanii. Młynki owe miały już ponoć dawno temu dotrzeć do nas, byśmy mogli mleć samodzielnie zboże i wypiekać chleb. Ze Staszkiem i tą jego synogarlicą wszystko w najlepszym porządku. Z tego, co się od nich dowiedział, gdzieś wedle wiosny, lata, możemy się spodziewać zostać ty babką, a ja dziadkiem. Widać, że młodzi nie próżnują. Cieszyłbym się tym jeszcze bardziej, gdyby im kto ślubu przed tym udzielił, a nie bardzo ma kto obok lechów ci w naszej armii, jak na lekarstwo. O Juziu, nijakich wieści nie mam. Tyle wiem, co od ciebie, że uciekł z domu i do naszych przystał. Strach mnie z nóg ścina, gdy pomyślę sobie, że ten basałyk zdąża tu teraz w ciżbie podobnych sobie smarków, nieobytych ani z bronią, ani z hukiem dział ani tym bardziej z brudem, nędzą, głodem i śmiercią. Ta ostatnia kosi, nie szczędząc nikogo, że i z naszego korpusu niele dwie trzy tysiące głów ostało. Ilu przez zimę zemrze, o tym nawet myśleć nie chcę. Pamiętaj, iż gdybym postradał żywot w tych ruskich pustkowiach, powinnaś wziąć sobie za męża kogo zacnego, a i córkę naszą Jadwisię takoż dobrze wydać. Z winnic intrata pewna, Choć nieco się boję, by cię kto nie oszwabił. Strzeż się tedy łajdaków i przecher. Pamiętaj, że masz pod bokiem sąsiada zacnego i pryncypała. Doń się tedy uciekaj w razie jakiej potrzeby. Całuję i ściskam cię mocno, takoż i Jadwisie. Ostańcie w zdrowiu i z Bogiem. Wasz mąż i ojciec Julian Zakrzeński, w obozie pod Moskwą, 27 września 1812. Luristą ma przywieźć pokój, koniecznie, bo naparte wielkimi krokami, ciskając okiem gromy na prawo i lewo, przechadzał się po komnatach cudem uratowanego z pożogi Kremla. Jeśli nie dogada się z Kutuzowem, sam już nie wiem, co robić. Ale nie, musi się dogadać. Musi przywieźć zapewnienie pokoju. Sir, Kulem Kurt, próbował coś powiedzieć, ale cesarz nie pozwolił mu nawet zacząć. Siedź cicho, Armandzie. Nie chciałeś jechać do Petersburga, tedy zamilknij i nie odzywaj się wcale. Zmarnowałeś i zaprzepaściłeś swą szansę. Wiesz doskonale sir, że Rosjanie nie pójdą na żadne ustępstwa. Wielki koniusz nie dał się zbić z pantałyku. Milczenie jego imperatorskiej mości jest aż nadto wymowne. Nie oczekuję cudów Armandzie, pragnę jedynie pokoju z Rosją, nawet jeśli ów pokój będzie dla nas niekorzystny. Zależy mi już tylko na tym, by wyjść z twarzą z owej zawieruchy, wrócić do domu przed zimą i to w glorii chwały. Jakub też nic nie wskóra. Wasza miłość, Kulem Kurt nie poddawał się gniewowi cesarza. Zresztą obaj ostrzegaliśmy waszą cesarską mość, że nic z tego nie wyjdzie. Co zatem? Proponowałbym poczekać jeszcze chwilę. I jeżeli Luriston niczego nie przedsięweźmie, pozbierać manatki i wrócić do słodkiej Francji. Pono Beniksen, szef sztabu Kutuzowa, całkiem zmyślnie omotał Murata i ten jemu z ręki. Interesujące, Bonaparte zamienił się w słuch. Nie spodziewałem się, że tak łatwo można kupić mego szwagra Joachima. Murat bardziej lęka się o swe królestwo niż o cokolwiek innego. Jeżeli Rosjanie go usidlą i kupią, to co? Wtedy lepiej od razu zbierajmy się do odwrotu. Niedane było wojsku księcia Józefa długo popasać i odpoczywać, choć i te chwile wytchnienia pozwoliły na rozpalenie ognia, zjedzenie ciepłej strawy, wysuszenie odzieży i kilka godzin snu. Ledwie bowiem złapali oddech i odpoczęli nieco. Już ich wezwano na plac, by z początkiem października byli gotowi do dalszego marszu za nieprzyjacielem. Poniatowski osobiście obchodził obóz, gratulował żołnierzom, chwalił za wojenne przewagi, za odwagę i poświęcenie. Wszyscy jednak doskonale wiedzieli, że jeszcze kilka takich starć i zbitnego korpusu pozostaną ledwie pojedyncze kompanie. Bladym świtem pierwszego października całe wojsko polskie stanęło do przeglądu przed królem Neapolu który przybył poprzedniego wieczora. Murat był w niebo wzięty postawą diabłów z nadwisły. Ze wzruszeniem i wielkim uznaniem przemawiał do najwierniejszych z wiernych. Moi odważni. Wielce rad jestem mieć Was pod swą komendą, a u boku mego, wiernego drucha i przyjaciela, księcia Józefa. Daliście przykład niezrównanego męstwa, nawet wtedy, gdy przyszło Wam walczyć w osamotnieniu. Bo ten łajdak i szmaciarz Lausei nie raczył was mimo próśb wspomóc i wesprzeć sukursem choćby najlichszym. Podziwiam was za upór i lojalność i wierzcie mi, że zawsze chciałbym mieć pod swą komendą samych Polaków. Ciekaw jestem, kiedy nas murat po dupach całować zacznie. Chorąży Kobyliński, nowy nabytek w szeregach artyleryjskich, do niedawna saper uśmiechnął się kwaśno. Kiedy nas potrzebują, gotowi zrobić i obiecać wszystko, byśmy tylko przyszli z pomocą. Nie desperuj! rzucił święcicki. Niech się Francuzy cieszą, żeśmy z nimi poszli, niech wiedzą, że Polak bić się potrafi. I umierać za cudze sprawy burknął któryś z kanonierów. Lepiej jeść by co dali, bo już żywot do pleców przysycha. Pogoda dawała się również wyznaki. Tuż po walce ziemi okrył gruby plet śniegu, który niebawem stopniał, zamieniając pola i drogi w istne morze błota. Wojsko na gwałt szukało suchego, otwardego placu, by choć na moment poczuć grunt pod stopami. Nastały ciężkie dni, znaczone ciągłym pościgiem za siłami Kutuzowa. Ludzie brnęli po kolana w błotnistej mazi, konie zaś chorowały i odmawiały posłuszeństwa. Ustając po drodze i ponuro zwieszając łby nad okami mętnych kałusz. Podczas jednej z potyczek kozacy Miłoradowicza o mały włos nie ubili samego Murata, i gdyby nie trzeźwa postawa Pepiego, cesarski szwagier pozostałby na zawsze w rosyjskiej ziemi. Na szczęście Poniatowski posłał za jazdą króla Neapolu swoich piechurów, i gdy kozacy zawrócili, chcąc uderzyć na ścigających ich, a wytracających tempo Francuzów, Polacy nadbiegli szybkim marszem i prawie bez zatrzymywania się powitali szarżujących Rosjan salwą ze wszystkich lów. Lepka maź błota oraz końskiej i ludzkiej juchy pokryła pobojowisko. Trup podkomendnych Kutuzowa słał się gęsto, a Murat miał teraz szansę wycofać się bezpiecznie poza zasięg ich szabel i spis. W ogólnej rąbaninie wzięła również udział bateria zakrzeńskiego. Choć koła armat i przodkarów grzęzły w błocie po osie i trzeba było nie lada wyczynów, by dotrzymać placu silniejszym niejednokrotnie Rosjanom. Jeżeli możesz, pozostań z tyłu przy trenach albo kuźniach, Stanisław mówił szybko i niewyraźnie do Joanny. Nie chcę się was stracić. Szymek! Słucham, ten przypadł do Odprowadzi Odprowadzisz ja się na tyły. Kiedy nie wolno, nie teraz. To rozkaz. Rozkaz jest jeden. Przy armacie stać, jak nie major zobaczy, żem z linii zszedł za prywatą, coś rzekł. Za prywatą, tedy mi w łeb palnie albo sabrą rozpłata. To wojna. Co tu się dzieje do cholery? Przy zwaśnionych pojawił się sam Jan Romański. O co jest sprzeczka? Posłusznie melduje, że już o nic. Młodzik ostygł nagle i o sfarach zapomniawszy ją szacować odległość. Wiem, że boisz się o dziewkę dowódca w lot zrozumiał intencję chłopaka. Ale Szymek ma rację: z linii w czas walki zejść niepodobno. Boję się o nią, panie majorze. śmiało spojrzał w oczy pryncypała. Matką będzie, a tu jako żołnierz prosty występuje. Matką? Romański się zamyślił. Niechże tedy ze mną pójdzie. Do sztabu ją odstawię, przy księciu bezpieczna będzie. Nie byłbym tego taki pewien zachichotał któryś z subalternów. Dziękujemy za wysłuchanie fragmentu audiobooka. Pełną wersję oraz e-booka i książkę papierową znajdziesz na woblink.com i w aplikacji Woblink. Jeżeli chcesz dostawać powiadomienia o najlepszych audiobookach, zasubskrybuj nas już teraz. Woblink.com Czytanie zdarza się wszędzie.